Serwer znajomego królika został opanowany przez złe ameby. Pokonać je może tylko adminokomunizm i moderacja, na czele której stoi Admin Dacjan!
Sami nie damy rady, ktoś musi iść po admina. Dobry pomysł, Seba, idź po Dacka.
Ale on śpi po wczorajszym drunk streamie.
A co mnie to? Idź szybko!
No dobra, ale w razie czego to ty popełniasz bukakę. Wstawaj, adminie, mamy achę do zbanowania. Papież. Kurwa, Dacjan, wstawaj, bo degrada dostaniesz. Dark Soulsy. Myślałem, że do tego nie dojdzie, ale ludzie piszą o wolnym rynku w Wielkiej Polsce na zwykłych. O kurwa, to poważna sprawa. Idziemy. Bo tak, każe obyczaj. Chłopca wlazł Dacjanowi pod biurko i odpalił sanie na pełnej w tym filmie. <laughs>
Gdzie położyć te plakaty?
Połóż je przy łóżku, żeby miał do czego rano zwalić.
Czy jesteście już gotowi na inbę? Kto ma ręce, niech podnosi w górę je. Rolewski. Twój przyjaciel poprowadzi cię. Śpiewają teraz wszyscy Anucja, że volte molte la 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 habemus. Papam gadium majum.